Cześć! Dzisiaj zapraszam Was do przygotowania rolady biszkoptowej. Ja bardzo lubię przygotowywać rolady, jest już ich dość sporo na naszej stronie www.kotlet.tv. Dzisiaj kolejna taka rolada, dość prosta, ale to, co w niej na pewno Wam się spodoba, to wzorek na biszkopcie. No bo wypełnienie będzie dosyć proste, na bazie bitej śmietany, ale też chyba moje ulubione, takie klasyczne. Mam nadzieję, że rolada Wam się spodoba. Zachęcam Was też do przygotowania własnych. A przygotowanie zaczynam od masy do zdobienia biszkoptów. Najpierw do miski wrzucam masło, koniecznie w temperaturze pokojowej. Dodaję cukier puder i całość miksuję, aż masło będzie puszyste i jasne. Wtedy dodaję białko, miksuję, a następnie odmierzam mąkę i również miksuję. Ten biszkopt chcę, żeby miał różowe wzorki, dlatego do całości dodaję trochę dżemu malinowego oraz odrobinę barwnika, aby kolor był mocniejszy, ale oczywiście ten drugi możecie z powodzeniem pominąć. I całość miksuję. Krem nakładam do szprycy lub jeżeli nie macie szprycy, to do woreczka. I teraz zwykłą taką formę dużą wkładam papierem. Koniecznie pamiętajcie o tym papierze. I napuszczam wzorki. Ja akurat wymyśliłam, że to będą kropeczki, możecie jakieś esyfloresy. A, co tylko Wam przyjdzie do głowy. Pamiętajcie jednak, żeby te wzory nie były zbyt wysokie. Więc po napuszczeniu tych wzorów ja swoje jeszcze delikatnie tak spłaszczam, żeby po prostu nie miały takich dzióbków. I tą blaszkę z wyciśniętym wzorkiem chowam na chwilę do lodówki, a w tym czasie przygotowuję biszkopt. To jest mój ulubiony biszkopt na roladę. Najpierw oddzielam białka od żółtek i białka razem z cukrem ubijam na sztywną pianę. Następnie do białek dodaję mąkę, dodaję również wodę, żółtka i jeszcze cukier waniliowy lub ulubiony aromat. Często wpada pytanie, po co ta woda. Ja ten przepis długo dopracowywałam i dzięki temu, że jest odrobina tej wody, to rolada ma taką większą plastyczność, więc łatwiej jest zrolować. Dlatego polecam Wam, no nie pomijajcie tego składnika. Tak przygotowaną masę biszkoptową wylewam do mojej formy, dokładnie równam i wstawiam do nagrzanego do 200 stopni piekarnika i piekę maksymalnie 17 minut. Następnie, to bardzo ważne, jeszcze gorącą przekładam na szmatkę, ostrożnie ściągam papier do pieczenia, odwracam tak, żeby kropeczki były tą stroną zewnętrzną i zwijam jeszcze gorącą, dzięki temu Wam się potem nie połamie. I takie zawiniątko odstawiam, aby rolada przestygła.
A kiedy rolada już przestygnie, czy kiedy biszkopt na roladę już przestygnie, zobaczcie, tutaj widać kropeczki. Mam nadzieję, że widać, bo jest też różowa szmatka, ale widać różowe kropeczki. To teraz zabieram się za przygotowanie kremu. Tak jak wspomniałam, ja zrobię krem na bazie bitej śmietany. Wlewam bitą śmietanę do miski, dodaję cukier puder i kręcę na prawie sztywno, tylko oczywiście tak, żeby sobie przez przypadek nie zważyć całej masy. Następnie do bitej śmietany dodaję dżem. Ja wybrałam dżem malinowy <laughs> w sezonie, kiedy są owoce. Polecam Wam po prostu owoce zmiksowane. Zimą wybrałam dżem. Dodaję również żelatynę. Pamiętajcie, by do śmietany dodawać zawsze żelatynę przestudzoną, nigdy gorącą, bo siądzie Wam cała masa. I całość miksuję. Teraz roladę delikatnie rozwijam i napełniam ją kremem, a następnie roluję. Im bliżej środka, tym tego kremu możecie śmiało dać więcej. Im bliżej brzegów, znaczy końca jakby rolady, tym mniej. Fajnie, gdyby ułożyć tą roladę łączeniem do dołu, to nie będzie go widać i ładnie się zasklepi. I taką roladę chowam do lodówki, aby krem całkowicie zastygł, był taki sztywny i łatwy przy krojeniu. Na pewno pokażę Wam, jak wygląda rolada w przekroju. Mam nadzieję, że pomysł na przygotowanie takiej rolady w kropki lub w inne wzorki Wam się spodoba. Zachęcam Was gorąco do przygotowania rolady biszkoptowej. To jest naprawdę bardzo, bardzo proste, wbrew obiegowej opinii, że rolady są trudne. Nie, są proste, co widać. Za to na stole zawsze wzbudzają zachwyt. Mam nadzieję, że też tak będzie u Was. Czekam na zdjęcia Waszych rolad pod przepisem na stronie www.kotlet.tv. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!